Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto delicję jabłkową. Potrzebować będziemy 4 duże jajka, szczyptę soli, pół szklanki mąki, jeden budyń, 40 gram bez cukru, pół szklanki cukru, płaską łyżeczkę proszku do pieczenia. To są składniki ciasta. A tutaj mam 1,5 kg jabłek. Do jabłek dodałam 2 łyżki masła, pół szklanki cukru i dosypię jedną suchą galaretkę. Teraz ubijam jajka ze szczyptą soli i cukrem na puszystą masę, a jabłka będę podsmażała około 10 minut. Masę jajeczną już mam ubitą. Dodaję budyń, proszek oraz mąkę i mieszam. Jeżeli ciasto ma jednolitą konsystencję, to świadczy, że już składniki są idealnie połączone. Ja jeszcze biorę brzegi i wyłożę ciasto do formy. Forma 17 na 27 cm jest wyłożona papierem do pieczenia. Wykładam, wyrównuję powierzchnię i ciasto będę piekła około 25 minut w 170 stopniach. Każdy ma inny piekarnik, więc czas pieczenia dostosowujemy do własnego piekarnika. A jabłka podsmażam i później dodam galaretkę. Jabłka już mam podsmażone, tak jak wspominałam, dosypuję suchą galaretkę, mieszam i pozostawiam do ostudzenia. Dokładnie mieszam. Ciasto mam upieczone, jabłka ostudzone i teraz tutaj mam na piankę 200 ml śmietanki 30% i tak jak wspominałam, dwie galaretki rozpuściłam w 250 ml wrzącej wody i taką tężejącą galaretkę połączę ze śmietanką.
Cukier dajemy według własnego smaku. Jeżeli lubimy słodkie ciasta, dodajemy 3 łyżki. Ja cukier pomijam. Teraz wykładam jabłka na ciasto, a później wyłożę piankę. Wyrównujemy. Jeżeli jabłka mamy takie niesoczyste, to podczas duszenia podlewamy jabłka pół szklanki wody. No tak, pół szklanki, parę łyżek, bo to jest w zależności od soczystości jabłek. I teraz całą powierzchnię wyrównuję, a śmietankę ubijam i później połączę z tężejącą galaretką. Śmietankę już mam ubitą, dolewam galaretkę i całość mieszam. Tak, już mam idealnie połączone. Jeszcze zbiorę brzegi. Troszeczkę należy odczekać, ponieważ ta pianka jest zbyt płynna. Odczekamy, aż stężeje i później polejemy jabłka. Pianka już jest tężejąca, więc wykładam ją na ciasto. Wyrównuję powierzchnię i posypię, tak jak wspominałam, posypię migdałami. Możemy posypać kokosem, a możemy startą czekoladą. Ja posypuję migdałami i daję do lodówki na minimum 3 godziny. Troszeczkę. O. I tak przygotowana delicja jabłkowa wędruje do lodówki.
I tak oto delicja jabłkowa jest gotowa. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Delicja jabłkowa.